I przyszedł chyba teraz czas na rozwiązanie wyników naszej sondy.
Nie, ja bym chciała zacząć od tego, że amerykańscy naukowcy znowu coś odkryli. No, dlatego to jest.
Tak?
<laughs>
No dobrze.
Odkryli, że na nasze szczęście i powodzenie w związku może odpowiadać pewien gen. Gen, który jest odpowiedzialny za odczuwanie wdzięczności. Czyli ci, którzy e, są wdzięczni za to, co w życiu mają, za to, co ich spotyka, e, są po prostu lepszymi partnerami. Takie amerykańskie odkrycie. I dlatego zrobiliśmy tę sondę.
Mhm, to prawda. No to teraz możemy już poznać wyniki.
Tak.
Dziękuję, Agnieszko. Słuchajcie, co trzeba przegadać na początku, żeby związek był udany? No i odpowiedzi są takie. Kwestie wiary na samym końcu, jak się okazuje. Poglądy polityczne, jedenaście procent twierdzi, że to jest ważne, żeby je omówić. Sprawy finansowe. Ciężko się rozmawia o pieniądzach na początku znajomości i miłości.
Właśnie, jak to zrobić w ogóle?
Nie wiem, no może jakoś nam będzie ktoś w stanie odpowiedzieć na to pytanie. I musimy się dogadać, czy będziemy mieli dzieci i jeżeli tak, to ile?
Też taki ciężki temat jak na sam początek.
Ciężki, no właśnie.
Hmm.
Jak to zrobić? Marzena Mawricz, psycholog, psychoterapeuta par, Marta Lech-Maciejewska, blogerka i Szymon Piotr Warszawski, aktor.
Dzień dobry.
Czy jesteście zaskoczeni wynikami tej sondy?
Ja jestem bardzo zaskoczona, bo ja bym obstawiała, że jednak e, kwestie wiary mogły być kluczowe.
Mhm.
Szczególnie, że tak jak wspomniałyście na początku, ciężko jest rozmawiać o potomstwie na pierwszej randce. Myślę, że większość mężczyzn jednak poczułaby się odstraszona.
Popatrzyłaś wymownie <laughs> na Szymona.
Gdybyśmy tak, szukam tutaj nici porozumienia, że powiesz, że tak, że czułaby się odstraszona. No nie wiem, nie miałabym śmiałości, żeby rozmawiać o kwestiach finansowych czy, czy ilości potomstwa na pierwszej randce.
A, a poglądy polityczne i religia to są takie tematy, o których można jakoś pogadać, prawda?
No właśnie, to jest tak samo przez się.
A jeżeli są ważne dla takiej osoby, no to...
Ale wiecie, ja na przykład z kolei w ogóle nie jestem zaskoczona.
Tak?
Nie, w ogóle nie jestem zaskoczona, ponieważ ta sonda pokazuje, jacy chcielibyśmy być. Dokładnie chcielibyśmy dokładnie mówić odważnie o tym, co nas interesuje, a to dokładnie nas interesuje. Dzieci, finanse, pochodzenie.
Mówisz jako kobieta czy jako psychoterapeuta?
Mówię jako psycholog.
A powiedz proszę, Szymonie, o co ty byś zapytał na tej pierwszej randce?
I czy ty miałeś może taką sytuację, że jakaś kobieta od początku cię zaczęła pytać, czy to dzieci albo...
Nie, w sumie nie. W sumie rzeczywiście też, też, też te wyniki sondy są właściwie dla mnie zaskoczeniem.
Nikt mi nie zadał takiego pytania.
Wydawałoby się, że w tych dzisiejszych spolaryzowanych czasach to te tematy religii i polityki byłyby zdecydowanie na pierwszym miejscu. A tutaj takie ważne sprawy jak kasa i dzieci, okazuje się, wiodą prym.
Mhm.
Więc, więc też jestem zaskoczony i nie, nigdy na pierwszej randce nie rozmawialiśmy o dzieciach ani o kasie.
A jakie pytania zadawałeś, sądując ewentualnie przyszłą potencjalną partnerkę?
No właśnie, no właśnie tak, ja to miałem taką domenę raczej, że nie zadawałem tych pytań i potem się tak, tak to kończyło właśnie, dojeżdżaliśmy, dojeżdżaliśmy do takiego, do, do takich po prostu odpowiedzi dość późno,
Aha. Mhm.
To znaczy, że byłeś dobrym słuchaczem, rozumiem.
niestety.
Kobiety bardzo lubią dobrych słuchaczy w mężczyznach.
Tak, jestem bardzo dobrym słuchaczem.
Wtedy się zwierzają.
Marto,
Są...
Mhm.
a jakie ty zadałaś to najważniejsze pytanie dla ciebie?
No u nas tak na początku to nie pamiętam, ponieważ no jakby endorfiny, uczucia, To jakby u mnie, jak emocje dochodzą do głosu, tak, ta chemia w mózgu totalnie odbiera rozum.
Mhm. Chemia.
Ciężko wtedy tak zejść na ziemię.
Dokładnie. Natomiast e, takim tematem pierwszym, który gdzieś tam pojawił się rzeczywiście, dlatego jestem zdziwiona tymi wynikami, u nas był, była, to była kwestia wiary, dlatego że ja jestem osobą wierzącą, a mój mąż absolutnie nie.
Mhm.
I dlatego na przykład dosyć szybko zderzyliśmy się z problemem pod tytułem ślub. E, bo gdzieś tam, jak, kiedy już doszliśmy do tego e, momentu, że stwierdziliśmy, że okej, to chyba, chyba jest to i chyba zmierzajmy w tym kierunku. Um, nie ukrywam, że tutaj dosyć mocna jakby po moja praca, po mojej stronie, <laughs> ale przyznaję się do tego bez bicia. Natomiast y, mój mąż powiedział, okej, słuchaj, dla mnie musi być ślub cywilny, bo ja nie wierzę w ogóle w Boga i, i, i moi rodzice brali ślub cywilny i dla mnie to jest bardzo istotne wydarzenie w moim życiu.
Żeby nie udawać, tak?
I dla mnie i ten warszawski, tak jak my to mówimy, ślub, bo mój mąż jest z Warszawy, był w, cywilny. A ja na Mazurach, kościelny, ale co jest ważne, też tutaj poszliśmy na kompromis w kontekście kościelnego ślubu, dlatego że ślub kościelny był z osobą niewierzącą w moim przypadku.
Czyli to jest ślub ekumeniczny?
A nie
Tak?
Właśnie to nie do końca jest
Nie.
namawiałaś.
ekumeniczny, właśnie, bo też myślałam, ekumeniczny to jest in, z osoby inno,
Nie wiarę.
Innej wiary, okej.
innowiercą, a taki po prostu to jest z osobą niewierzącą.
Byłam na takim ślubie moich przyjaciół. Wyglądało to przedziwnie. Panna młoda klęka, pan młody stoi.
Mój mąż akurat klęczał w tych momentach, kiedy, kiedy trzeba było klęknąć, żeby po prostu nie wzbudzać jakiejś nadmiernej sensacji. Mu pamiętajcie, że mówimy o małej wiosce mazurskiej, więc i tak już było lekkie oburzenie w ciociach.
Mhm, okej.
Dość powiedzieć, że ksiądz na koniec powiedział do mojej mamy, fajny ten twój zięć, szkoda, że niewierzący. <laughs> Więc gdzieś to rzeczywiście odbiło, zarezonowało dosyć mocno w, w otoczeniu. Natomiast ja przysięgałam w imię Boga, a mój mąż w imię miłości. Powiedział, że jeżeli ta, ta moja przysięga ma być dla ciebie ważna, to ja muszę przysięgać wobec tego, co ja wierzę, w to, co ja wierzę, a nie w Boga, który dla mnie absolutnie nie istnieje.
Mhm.
Mhm. Więc to jest wszystko kwestia wypracowania kompromisu, ale tak. Trzeba śmiało o tym mówić.
Rozumiem, że nie próbowałaś go przeciągnąć na swoją stronę i namówić.
Wiedziałam, że się nie da <laughs> od samego
A okej. I to był
No a jak z
początku.
właśnie ten szacunek.
dziećmi i chrztem?
No właśnie, i tutaj też musieliśmy pójść na kompromis. Ja powiedziałam, słuchaj, no właśnie, mamy dwójkę synów, więc teraz trzeci, już na trzeci nie możemy się zdecydować, bo to na pół na pół się nie da.
Jedno ochrzczone, drugie nie.
Nie żartuję oczywiście, natomiast powiedziałam, że dla mnie ważne jest to, żeby dziecko było ochrzczone. Mało tego, mój mąż też jest ochrzczony. Więc stwierdziliśmy, dobra, ochrzcimy, a później niech decydują już sami. Nawet jeżeli mieliby do, przystąpić do pierwszej komunii później niż w wieku tych siedmiu lat, bo umówmy się, że siedmiolatek to tak średnio jeszcze z decydowaniem o sobie. Natomiast ja powiedziałam, że chrzest jest dla mnie bardzo istotnym elementem, chcę, żeby moje dzieci były ochrzczone.
Mhm.
Mój mąż nie oponował, więc jakby wszystko to jest kwestią tych, wypracowania tych kompromisów.
Marta wspomniała o tym, że na początku ta chemia ją zalewała i trudno było dojść do głosu rozumowi. A jak jest z mężczyzną? Czy mężczyzna kalkuluje na początku, czy też go endorfiny?
No, chyba skoro te rozmowy się nie odbyły na początku, to ta chemia też była ważniejsza.
No to byłoby, byłoby idealnie, żeby po prostu każda, że tak powiem, połowa, to jest fantastycznie inspirująco słyszeć taką historię, żeby y, każdy z partnerów brało przynajmniej te pięćdziesiąt procent odpowiedzialności za, za to, co wnosi do relacji.
Mhm.
Ale zgadzam się rzeczywiście, że ciężko jest y, myśleć y, strategicznie, nazwijmy to, kiedy emocje biorą górę i kiedy, kiedy jednak ja jestem taki, że ja to tam, że tak powiem, się emocjonuję często w związku z tym.
Szymon, to na jakich tematach później się rozjeżdżaliście, rozjeżdżałeś w związkach najczęściej, które nie pojawiły?
A różnie, przeważnie na tych tematach, których najbardziej bałem lub baliśmy się poruszyć wcześniej, tak?
Mhm.
Mhm.
Zwykle, zwykle to te rzeczy, od których właśnie odwracamy wzrok, odwracamy głowę, to, to na tych się najłatwiej później jest potknąć.
Jak w takim razie rozmawiać o tych strategicznych rzeczach, jak nazwał je Szymon, jeżeli dopada nas euforia?
Mhm.
To znaczy ja myślę, że na różnych etapach związku różnie rozmawiamy. Sonda pokazała, jak bardzo chcielibyśmy być odważni na początku na randkach, żebyśmy nie, nie oszukiwali się, nie udawali, byli po prostu sobą. Ale też, też trzeba pamiętać, że randki to jest autoprezentacja, czyli robimy pierwsze wrażenie. No i robiąc pierwsze wrażenie, trudno mówić o tak ciężkich tematach, które bywają później wielkim kłopotem i mm, przysparzają kryzysów związkom. Ja myślę tak, że jednak mm, generalnie też namawiam na to swoich pacjentów. Jeżeli już idziecie na te randki, to w sumie, ponieważ wam zależy na tym, żeby poznać kogoś wartościowego, czyli kogoś podobnego do ciebie, to jednak zadawaj te odważne pytania.
Mhm.
Po prostu pytaj i mów też o sobie, co jest dla ciebie ważne, jakie są twoje wartości, poglądy i oczekiwania. Bo jeżeli nie będziemy mówić o swoich oczekiwaniach, to ja uważam, że to wcale nie jest tak, że odrzuca, boję się odrzucenia, tylko ja tak naprawdę odrzucam już na, na dzień dobry siebie.
A.
Bo skoro nie mówię o tym, czego potrzebuję, to tak jakbym trochę zakłamywała rzeczywistość własnych potrzeb. I to jest jakby ten początek. No ale kiedy już mija kurz i, i, i wrażenie się kończy, no to jest proza życia i wykolejamy się na drobiazgach.
Niesamowite jest to, co chyba, Marto, za twoją sprawą się wydarzyło w naszej sondzie.
<laughs> Czego zadziałałeś?
To jest siła rekomendacji.
Tak, że ważne jest, żeby zapytać o wiarę. siedemdziesiąt, dobrze ja widzę?
Nie, siedem.
<laughs> Siedem.
siedem procent z, z
Nie.
Ale z dwóch w tak krótkim czasie, bardzo szybko.
dwóch procent.
Urosło, rzeczywiście.
No i to jak szybko. Marta, siła w tobie.
No, polecam się.
Odważyłaś. Wróćmy jeszcze do tego genu, o którym na początku wspomniała Agnieszka.
Mhm.
Ci, którzy tego genu nie mają, skazani są na porażkę i nie mają szansy zbudować właściwego związku, dobrego, udanego.
Sądzę, że nie. Pewnie jest oczywiście łatwiej ten gen posiadać i jest łatwiej tą wdzięczność wtedy okazywać, czy ją odczuwać. Niemniej jednak wiemy, że możemy praktykować wdzięczność i są takie behawioralne pomysły psychoterapeutów na to, żeby na przykład kończąc dzień mówić sobie samemu i partnerowi miłe rzeczy, które się wydarzyły w tym dniu. Czyli zauważyć, docenić i podziękować. Bo w terapii pary mężczyźni zawsze mówią o tym, że kobiety ich nie doceniają. To jest jakoś bardzo ważne dla mężczyzn. Kobiety z kolei mówią, że się czują nierozumiane, niesłyszane. W związku z czym, jak tutaj e, Szymon mówił, że jest słuchaczem, to myślę, że sam fakt, że umie słuchać milcząco, potakująco, to już jest wielką wartością w związku, ponieważ kobiety nie lubią, kiedy dostają dobre rady od mężczyzny.
Ale jeżeli nie udawało mu się po drodze tego sfinalizować, to znaczy, że kobiety nie były wystarczająco uważne na to, żeby podziękować i docenić Szymona. Bardzo ci...
Czułeś się niedoceniony?
Szymonie, wszystkiego dobrego w Dniu Mężczyzny.
Dziękuję.
Przyjmij nasze życzenia. Niech ci się spełni wszystko, co dobre.
Bardzo dziękuję za rozmowę i wszystkiego dobrego z okazji tego Dnia Kobiet, co był przedwczoraj.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
A my się teraz przenosimy na Kaszubę do pewnej bardzo szczęśliwej rodziny, która ma chyba bardzo dużo genów wdzięczności w sobie. Dorota Kolak, jej córka, mąż, wnuczek. Piękny obrazek.